Dlaczego wszyscy wyglądają tak samo i nikt nie chce być wyjątkowy? Cześć, mam na imię Ania i nie wiem, czy kojarzycie ten moment, kiedy widzicie zdjęcie jakiejś influencerki, jesteście przekonani, że to jest jedna osoba, a okazuje się, że to jest ktoś zupełnie inny. Ja doświadczyłam takiej sytuacji ostatnio, przeglądając pudelkę czy tam coś innego i zobaczyłam kobietę, piękną kobietę, warto dodać, i byłam przekonana, że jest to Doda, a okazało się, że jest to pani Rozenek. I e, powiem Wam szczerze, że mega mnie to tak zamieszało i pomyślałam, że warto by było o tym więcej porozmawiać. O czym będzie dzisiaj? No, dzisiaj będzie gadka, szmatka o tym, dlaczego wszyscy wyglądamy tak samo i dlaczego nam się to tak bardzo podoba. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest WIELORAZÓWKA. Znajdziecie tam olbrzymią ilość produktów upiększających, kosmetycznych. Ja jak zawsze będę polecać Wam kosmetyki Josi, które według mnie pomagają mnie upiększyć mnie. Ale jeśli Wy znajdziecie tam coś innego, to gorąco polecam. Do włosów swoją drogą ja ostatnio zaczęłam używać, mam taki szampon od czterech szpaków, nie pamiętam jak się nazywa, ale teraz Wam tutaj to napiszę. No, tymczasem myślę, że już wystarczy. Pamiętajcie korzystać z mojego kodu ania dziesięć i wracamy do odcinka. Od kilku miesięcy internet raz po raz obiega informacja o tym, że substancja z filmu The Substance jest prawdziwa. Tak naprawdę chyba rozpoczęło się to z pół roku temu, kiedy zobaczyliśmy najpierw Christinę Aguilerę, potem Kate Beckinsale, ale na koniec, niczym zwieńczenie wisienka na torcie, pojawiła się także Donatella Versace, która wygląda po prostu zupełnie inaczej niż kiedykolwiek indziej. I nagle wszyscy zaczęli pyta- zadawać pytanie, jak to się stało, że te kobiety, można by mieć wrażenie, że są jak Benjamin Button, tak, z tego filmu, że po prostu zamiast się starzeć, to po prostu młodnieją. Zapomniałabym dodać jeszcze, tutaj jest przecież Lindsay Lohan, ona też była jednym mega wielkim takim zaskoczeniem dla nas wszystkich. I co tutaj w tym wszystkim jest fascynujące, obok tego, że wszystkie te kobiety wyglądają, jakby były młodsze, i obok tego, że wszystkie te kobiety wyglądają naprawdę spektakularnie, pięknie i także aż zapiera dech w piersiach, to fakt, że wszystkie wyglądają niesłychanie podobnie do siebie. Okej, może Christina Aguilera i Lindsay Lohan nie są dokładnie identyczne i nie wyglądają dokładnie identycznie tak samo, jednak kiedy porównamy ich zdjęcia z przeszłości i ich zdjęcia z teraźniejszości, to teraz są do siebie dużo bardziej podobne niż były wcześniej, co jest według mnie całkiem intrygujące. Co jeszcze ważne, podobieństwo, o którym mówimy, to nie podobieństwo typu doppelganger, tak? Czyli nie jest to podobieństwo do osoby, która po prostu wygląda prawie tak samo jak ty. Tutaj na przykład można wspomnieć o Milli Jovovich i Lindzie Ewangeliście, które na wielu zdjęciach bardzo podobnie wyglądają, bo mają po prostu podobną strukturę twarzy, bo mają podobne oczy, bo mają podobne włosy, czy o Jeremy Allenie White'cie i Ginny Wilderze, którzy również mają całkiem sporo wspólnych cech. Tutaj mówimy jednak o czymś zupełnie innym. Mówimy o całej, e, całej rzeszy kobiet, które upodobniają się do siebie nawzajem które zaczynają powoli, tak, wyglądać coraz bardziej i bardziej jak jedna i ta sama osoba. Mówimy tutaj o, o ludziach, którzy pierwotnie nie byli do siebie absolutnie podobni. Mówimy tutaj o ludziach, którzy zaczęli od czegoś zupełnie innego, a teraz idą w stronę, no właśnie, w stronę czego? W stronę jakiegoś takiego ujednolicenia swojego wizerunku, w stronę oczywiście, wiadomo, bycia piękną. Nie będę tutaj udawać, że nie uważam, że Christina Aguilera pięknie wygląda, ale jednak właśnie w stronę wyglądania dokładnie tak samo jak wszyscy inni, w stronę utracenia swojej wyjątkowości. Kiedy spojrzymy na najnowsze gwiazdy Instagrama na przykład, na próżno będziemy szukać u nich pieprzyków, jakiejś krzywej wargi, krzywego nosa, oczu wygiętych w którąś stronę i tak dalej. Ja wiem, jak to brzmi. To może brzmieć jak jakieś największe koszmary, żeby tego typu elementy mieć na przykład na twarzy. Ja jednak mam tutaj taki pieprzyk. No ale y, może to brzmieć jak koszmary, ponieważ ostatnimi czasy właśnie te wszystkie takie specjalne cechy, które jeszcze nie tak dawno sprawiły, że na przykład Marilyn Monroe była popularna, bo przecież ona miała swój pieprzyk, albo Cindy Crawford też była popularna ze względu na swój pieprzyk, czy e, Lauren, jak ona się nazywała? Lauren Hutton miała przerwę między zębami i też w związku z tym wyglądała spektakularnie, a też zrobiła karierę właśnie ze względu na to, że jedyna w swoim rodzaju była. Teraz y, wszyscy robią karierę ze względu właśnie na to, że wyglądają tak samo jak wszyscy inni. Ta instagramowa twarz, o której teraz mówimy, jest mega charakterystyczna i na pewno widzieliście ją nieraz, zwłaszcza jeśli kiedykolwiek na sobie samych próbowaliście wykorzystać jakieś filtry. Filtry właśnie są jedną według mnie z głównych inspiracji do tego, jak instagramowa twarz miałaby wyglądać. Będzie ona trochę bardziej pociągła, ale nie za długa. Będzie miała w miarę kwadratową szczękę, ale niezbyt kwadratową, tak aby nie być zbyt, zbyt męską. Skóra oczywiście będzie miała bezporową, ale nie za bardzo, tak żeby trochę naturalnie jednak wyglądało. Będzie mieć wysokie kości policzkowe, kocie oczy, mały nos, wielkie usta. Wiecie już, o co mi chodzi, prawda? Obecnie jest taki trend, aby odchodzić bardziej i bardziej od wykorzystywania filtrów podczas korzystania z różnego rodzaju platform społecznościowych. Ja nie zawsze jeszcze się na to decyduję. Jednak nie da się nie zauważyć, że bardzo duża ilość influencerek, która właśnie wydaje się być ambasadorkami tego naturalnego looku, teraz promowanego w mediach społecznościowych, to osoby, które przy pomocy skalpela właśnie tego typu wygląd twarzy osiągnęły i teraz już po prostu nie potrzebują korzystać z filtrów, ponieważ nałożyły filtry na stałe na swoją twarz, tak? I na stałe wyglądają teraz tak, jak ta wersja siebie, która podobała im się w internecie.
I actually just like don't understand men and how their brains work sometimes, because today I was just minding my own business and this guy comes up to me and he's like, I just wanted to say that you are so elegant. You are such a natural beauty. Um, yeah, I think that a woman can take one look at me and be like, that's fake. Um, my jawline costs ten thousand dollars. Okay. Uh, my lips are clearly done. My hair is two thousand dollars. My lashes are two hundred dollars every two weeks. I don't understand. I'm clear. Like, this is how much I can raise my eyebrows.
I, I and, and for some reason, and I get it all the time, men are like, you, you really, I have enough makeup on to season a fucking wok. And men are just like, you are just, they don't make 'em like you these days. Yes, they do. They make 'em in the, they make 'em, they make 'em down at Mattie's Medi Spa, okay? With a needle and a fucking scalpel.
Twarz, o której tutaj mówimy, to twarz, która stała się produktem. Produktem dokładnie takim samym jak akrylowe paznokcie czy doczepy we włosach, które już zostały totalnie znormalizowane i mam wrażenie, że gdy właśnie nie ma się akrylowych paznokci, to jest się uznawanych, uznawanym za osobę na przykład między innymi niedbającą o siebie. Tutaj na kanale zdarzyło się, że ktoś tam skomentował, że ja właśnie paznokci nie mam zrobionych, albo ktoś inny skomentował, że wow, ale to jest odważne, żeby paznokci <laughs> zrobionych nie mieć. I ta instagramowa twarz, jako że jest produktem, to podobnie jak właśnie produkty takie jak paznokcie czy doczepy, będzie przechodzić różnego rodzaju ewolucję, będzie zmieniać się razem z czasem, będzie po prostu odzwierciedlać trendy, które w danym momencie są najbardziej popularne. I wydaje mi się, że nie muszę nikomu tłumaczyć, jakie te trendy są i czym te trendy będą, ponieważ lata dwa tysiące dziesiątych lat, nie wiem jak to w sumie powiedzieć, od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego widzieliśmy ewolucję inwestowania olbrzymich pieniędzy w różnego rodzaju wypełniacze. Na przykład tutaj główną inspiracją, zwłaszcza dla młodej generacji, była Kylie Jenner, która no mega tymi wypełniaczami w tamtym czasie szalała. Od początku dwutysięcznego dwudziestego wydaje mi się, że jasno i klarownie widać, że jednak od tych wypełniaczy się odchodzi i idzie się w stronę twarzy dużo szczuplejszej. Tutaj kanale, na kanale mieliśmy wideo zarówno o Buccal Fat Remover, jak i o tym, że właśnie coraz więcej gwiazd od tych wypełniaczy w swojej twarzy odchodzi, rozpuszcza te wypełniacze i stara się sprawić, aby ich twarz również była bardziej wysmuklona, a mniej taka napompowana, czyli miała mniej ten wygląd, który wypełniacze właśnie zapewniają. Teraz do zabiegów, które właśnie takie, tak, taką smukłość twarzy mają zapewnić, zwłaszcza jeśli ma się powyżej dwudziestego piątego roku życia, to jest straszne, że to mówię, ale dlaczego, to zaraz Wam powiem, dlaczego to jest straszne. Dochodzi także tak zwany facelift, czyli naciągnięcie twarzy na skórze, tak aby była ona taka, wiecie, dobrze napięta, jak na tych reklamach od jogi twarzy, które bardzo często występują mi w internecie i które zachęcają mnie do tego, żebym z jogi twarzy korzystała. I obecnie tych liftingów jest nieskończona ilość, tak? Ja osobiście nie znam się na operacjach plastycznych za bardzo, a jestem w stanie wymienić lifting ten taki na niciach, lifting ponytail, lifting połowy twarzy, lifting całej twarzy, lifting tylko górnej połowy twarzy, no w ogóle po prostu lifting szyi, tak? I tak dalej, i tak dalej. W związku z tym teraz wchodzi trend na to, aby właśnie ten lifting sobie serwować I w połączeniu razem z Ozempikiem i <laughs> jakby całą kuracją ozempikową, no właśnie jeszcze bardziej, jeszcze bardziej promować taki wygląd wyszczuplonej instagramowej twarzy z wklęsłymi policzkami i dużymi kościami policzkowymi i oczami, które robią się jeszcze bardziej i jeszcze bardziej w kocie za każdym razem, kiedy do takiego liftingu dojdzie. Mogłabym teraz po prostu wydłużyć to wideo w nieskończoność, aby zastanawiać się nad motywacjami, dla których ludzie decydują się na tego typu zabiegi. Jednak nagrałam na ten temat już też wideo. W ogóle no, jestem znowu chodzącą samoreklamą i sorry za to. I jest to wideo które sprzed trzech lat, które swoją drogą do tej pory świetnie się ogląda i jest to chyba najbardziej oglądane moje wideo. Nazywa się chyba Bez makijażu też źle wyglądasz, czy Dlaczego bez makijażu źle wyglądasz? Te motywacje nie zmieniły się od tamtego czasu, tak więc jeśli ten temat konkretnie Was interesuje, to udamy, odeślę Was tam, ponieważ tamto wideo jest bardzo długie też i nie chcę tutaj bez sensu przedłużać. Dzisiaj tylko wspomnę o tym, że badanie z dwa tysiące dwudziestego roku przeprowadzone przez Journal of Adolescent Health wykazało, że dziewięćdziesiąt procent młodych kobiet nadal edytuje swoje zdjęcia przed opublikowaniem, aby sprostać społecznym oczekiwaniom dotyczącym piękna. W związku z tym, tak, chodzi po prostu o to, aby czuć się atrakcyjną, aby nie być y, krytykowaną za to, że atrakcyjną się nie jest, aby nie być krytykowaną za to, że nie wpisujemy się w jakieś tam normy piękna, które są nam po prostu narzucane przez społeczeństwo. Dzisiaj jednak przede wszystkim chciałabym się po prostu jeszcze dalej zastanawiać nad tym, jak to się stało, że te standardy piękna, które już są tak wąskie, nakłaniają nas do tego, żebyśmy wszyscy robili sobie dokładnie te same operacje plastyczne i w rezultacie wyglądali bardzo, bardzo podobnie. Już nieważne, czy jesteśmy podobni do siebie z przeszłości, czy nie, bo może niektórzy nie chcą być podobni do siebie z przeszłości i nie ma w tym absolutnie nic złego, ale jest dla mnie coś fascynującego w tym, że coraz większa ilość osób stara się upodobnić do wszystkich innych, których widzi w internecie. Jak to jest, że ta unikalność przestała być dla nas atrakcyjna? Jak to jest, że, że no właśnie te standardy piękna są w stanie aż tak bardzo nad nami zapanować, aż tak bardzo nas w, w jakiś sposób właśnie tak, wiecie, ukształtować, że chcemy wyglądać jak wszyscy inni, że nie chcemy być, wiecie, jedyni w swoim rodzaju. Jak to jest, słuchajcie? Ja absolutnie właśnie jestem mega tym zafascynowana, bo mnie zawsze wydawało się, że bycie jedynym w swoim rodzaju to jest to, do czego teoretycznie wszyscy chcemy dążyć, ale może to było w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy byłam nastolatką. Może po prostu mam jakieś przestarzałe poglądy na świat. W mojej młodości piękno, yy, czyli można by powiedzieć, że piękno lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, Boże, powiedziałam w mojej młodości, przecież nie jestem stara, sorry, po prostu miałam na myśli, kiedy byłam nastolatką. Celebrowano kobiety piękne, ale też unikalne. Pamiętam jak dziś film o Fridzie Kahlo, który mega duży wpływ na mnie wywarł. Był to piękny film swoją drogą, jeśli nie widzieliście, to gorąco polecam. Frida Kahlo jako taka piękna osoba, grana przez Salmę Hayek w tym filmie przedstawiona była, ale no właśnie zupełnie ona do naszych dzisiejszych standardów piękna nie byłaby w stanie się wpasować.
Nie tylko ze względu na to, że miała zły kształt twarzy i że oczy miała duże i w ogóle, ale również, a może przede wszystkim przez swoją zrośniętą brew. Tą swoją zrośniętą brew, która sprawiła, że i ja przestałam się wstydzić moich brwi, ponieważ w czasie, kiedy byłam nastolatką, modne były takie, wiecie, całe wy, wy, wyskubane brwi cieniutkie, a ja zawsze nosiłam te moje wielkie i czułam się totalnie w ogóle niepewna siebie w związku z tym, że no, no po prostu nie było to wtedy trendy, aby takie duże brwi nosić. A Frida Kahlo dała mi pewność siebie, aby jednak być sobą i nie wyskubywać tych brwi, bo to naprawdę strasznie boli, zwłaszcza jak ma się tak strasznie dużo włosów jak ja. Teraz jednak nie jestem w stanie nie zauważyć, że no właśnie, po pierwsze normalizuje się różnego rodzaju zabiegi estetyczne, które tą indywidualność mają nam odebrać, w związku z tym wszelkiego rodzaju pieprzyki, takie jak ten mój, wszelkiego rodzaju takie brwi, jak te moje za duże brwi i tak dalej, są ujednolicane i promuje się korzystanie z tych zabiegów, które będą sprawiały, że będziemy ujednoliceni, niezależnie od tego, jak bardzo dużo nas to będzie kosztować finansowo, czasowo, emocjonalnie i tak dalej. Unikalne cechy ludzi, a może nawet po prostu powinnam powiedzieć unikalne cechy kobiet, chociaż nie chcę tego wideo tak spłycać tylko i wyłącznie do kobiet, ponieważ wiem, że standardy piękna dla mężczyzn również robią się coraz bardziej wyśrubowane i również mam wrażenie, że u mężczyzn takie ujednolicenie wizerunku, jak powinni oni wyglądać, powoli następuje. W związku z tym te unikalne cechy kogokolwiek, jakiegokolwiek człowieka według mnie są coraz bardziej wytykane palcami, coraz bardziej określane jako wady. W związku z tym nie znajdziemy już teraz zbyt wiele mega popularnych osób, które czy będą miały pieprzyk na twarzy, czy będą miały cokolwiek krzywego na tej twarzy, albo jakąś inną cechę, która właśnie będzie totalnie wyróżniać tych ludzi z tłumu. I tak wiem, że jest jedna modelka, która ma bielactwo, no ale właśnie to powinno nam coś powiedzieć, że jest to jedna osoba na miliony, <laughs> które tak naprawdę w tym przemyśle są. Wiem, że są jakieś tak zwane, powiedziałabym, tokenowe osoby, które po prostu jakąś tam inność będą miały, ale tak naprawdę czy te osoby są na tapecie, czy to ich wizerunek jest promowany przez algorytmy Instagrama i inne? No nie, oni są viralami przez jakąś chwilę, w momencie, kiedy jest modne, aby ta ich inność była pokazana, a później są zapominani i, i tak naprawdę już myślę, że większość z nas absolutnie nawet nie wie, że istnieli. I teraz tak, można by pomyśleć, mm, ta jednakowość, ta jedna, jeden wygląd twarzy, który jest promowany, najprawdopodobniej musi być w jakiś sposób uwarunkowaniem biologicznym. Przecież jesteśmy wszyscy istotami biologicznymi, ha, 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 nie wiem, czy w ogóle tak można powiedzieć. Przecież wszyscy jesteśmy po prostu ludźmi, w związku z tym możliwe, że nasze oko, które szuka perfekcji, które szuka ładnych twarzy i tak dalej, taką jednakowość preferuje.
Prawda jednak jest taka, że nie ma badań, które sugerowałyby, że nasze oko preferuje jednakowość wszystkich ludzi. Tak, preferuje atrakcyjność, ale ta atrakcyjność jeszcze nie tak dawno była określona przez coś zupełnie innego niż teraz. W związku z tym nie da się według mnie nie zauważyć, że przede wszystkim to wszystko jest podyktowane jakimś takim trendem, trendem na po prostu wyzbywanie coraz bardziej i bardziej siebie, trendem na to, aby zunifikować wygląd wszystkich kobiet do wyglądu, no jednak nie oszukujmy się, Europejki, najczęściej tak, z w miarę jasną skórą, najczęściej z włosami, które będą miały jakieś takie blond prześwity, które będą lśniące i takie, i srakie, i owakie. No, wydaje mi się, że raczej niż biologia do tego, aby to wszystko się ujednolicało, pcha nas masowość produkcji tych produktów, jakimi jest instagramowa twarz czy instagramowe ciało, a nie cokolwiek innego. Masowa produkcja zakłada, że wszystko musi być w miarę podobne, ponieważ jeśli chcemy robić każdą rzecz indywidualnie, to będzie ona kosztowała dużo więcej pieniędzy i, no i jakby wtedy znajdzie swoich amatorów albo nie, tak? Jeśli kiedykolwiek imaliście się sztuką albo czymś takim, to wiecie, że robienie rzeczy jedynych w swoim rodzaju jest swojego rodzaju wyzwaniem, bo tak naprawdę po pierwsze nigdy nie wiemy, czy znajdziemy amatorów na nie, a po drugie też zajmuje bardzo dużo czasu. A robienie dokładnie tej samej rzeczy masowo jest po prostu dużo, dużo prostsze, bo przyzwyczajamy się do tego, jak ją mamy robić, przyzwyczajamy się, jak ją mamy wykonywać i od po prostu, kiedy kobiety idą pod skalpel, to zabiegi wykonywane są rutynowo dokładnie w ten sam sposób, osiąga się dokładnie te same efekty i od tak to właśnie wygląda. Jakby tego było mało, wydaje mi się, że dużym elementem tutaj jest też fakt, że wynoszenie pod niebiosa celebrytów sprawia, że chcemy upodab- upodabniać się do nich, ponieważ wydaje nam się, że jeśli będziemy wyglądać tak jak oni, to będziemy w stanie zreplikować także ich sukces. Tutaj na przykład jeśli chodzi o Bellę Hadid, czy no nie wiem, siostry Jenner, czy siostry Kardashian i tak dalej, one były mega inspiracją dla olbrzymiej rzeszy kobiet. Jednak nie oszukujmy się, ta replikacja sukcesu tak naprawdę od samego początku nie była możliwa, bo nie tylko ich wygląd jest elementem, który do ich obecnej sytuacji finansowej doprowadził. W związku z tym no niejako ludzie replikują ten wygląd, ponieważ myślą, że to im w czymś pomoże, ale im bardziej ten wygląd replikują, tym bardziej staje się on pospolity i tym mniej pożądany on jest. W związku z tym w rezultacie to, co wcześniej było piękne, staje się tylko tak naprawdę przebrzmiałym trendem i przestaje być w jakikolwiek sposób nawet w ogóle szanowane przez wszystkich innych. I teraz, żeby było jasne, ja w dzisiejszym wideo nie chcę krytykować ludzi, którzy dokonują tych zabiegów chirurgii plastycznej, chirurgii estetycznej, tych różnego rodzaju przemian w swoim ciele, Bo tak naprawdę to nie o to chodzi. Mnie jedynie fascynuje to, że chcemy wyglądać podobnie do siebie nawzajem w sytuacji, gdy właśnie według mnie to, jak ja czuję, że byłam wychowana, raczej celebrowało unikalność, raczej celebrowało naszą yy, no, indywidualność, a teraz to wszystko ma być zupełnie inaczej. I to wszystko w ogóle się dzieje w kulturze indywidualizmu. To jest wow dla mnie, naprawdę niesłychanie niesamowite. W kulturze, która sugeruje nam, że mamy być jedyni w swoim rodzaju, kulturze sugeruje nam, że każdy z nas może zrobić wszystko i tak dalej, sugeruje się nam jednak też poprzez te promowane standardy piękna, że jednak mamy być dokładnie tacy sami. Czyli może, że jednak mamy w żaden sposób przez ten, przed ten szereg nie wybiegać. A może tak naprawdę chodzi o coś zupełnie innego. Taka to była właśnie gadka szmatka. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii w tym temacie i czy Wy również zauważyliście, że wszyscy zaczynają wyglądać tak samo? Czy Wy również zauważyliście, że te trendy zaczynają się zmieniać coraz szybciej? Kiedyś trendy w standardach piękna zmieniały się co pięćdziesiąt, sto czy dwieście lat, teraz tak naprawdę co dziesięć lat musimy wyglądać inaczej, jeśli chcemy tym trendom nadążyć. Ja decyduję się ich nie śledzić, bo słuchajcie, po prostu... Yy, Nie wiem, no, nie wiem, po prostu chyba mam na tyle dużo szczęścia, że czuję się wystarczająco pewna siebie, aby ich nie śledzić. Chociaż pamiętam, jak byłam młodsza, dużo bardziej czułam się nimi taka, wiecie, ograniczona, dużo bardziej chciałam w zgodzie z nimi funkcjonować. Tymczasem, ponieważ wydaje mi się, że nie ma sensu co już dłużej przeciągać, dziękuję, że jesteście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!